Masz komputer, który zaczyna się grzać jak grill w majówkę. Może to nie wina wcale chłodzenia, tylko pasty termoprzewodzącej. No i dzisiaj zmierzymy się z największym wrogiem wydajności, czyli właśnie temperaturą. Dzisiaj przetestowałem dla Was 11 popularnych past termoprzewodzących, które znajdują się aktualnie w sprzedaży od tych najtańszych po te, które schłodzą nawet procesor przy słabym radiatorze. Wykonałem dla Was 11 testów, poświęciłem na to kilka godzin i myślę, że wyszedł z tego całkiem dobry materiał, który no myślę rozwieje wszelkie wątpliwości przed zakupem kolejnej odpowiedniej pasty termoprzewodzącej. Witam Was bardzo serdecznie, no to lecimy z materiałem. Środowisko testowe, jakie mi posłużyło do sprawdzania wydajności tych wszystkich past termo, o których będę chciał Wam dzisiaj powiedzieć, jest to sprzęcik, który właśnie leży na stole, tyle że bez obudowy, żeby szybciej było mi zdejmować chłodzenie i nie rozpuścić się ze zmęczenia jak te pasty, które będę dzisiaj nakładał i testował. A procesor, który leży tutaj na płycie, to Ryzen 5 5600X, chłodzenie mamy tutaj boksowe stokowe, pamięć RAM 16 GB DDR4 3200 MHz, grafika GTX 750 Ti to jest jakaś najprostsza grafika, bo nie ją będziemy dzisiaj testować, tylko wydajność tych wszystkich past. Płyta główna Asus Prime B450 Plus, no i mamy jakiś tutaj zasilacz SPC Vero L2 500 W. Każda pasta była testowana w tych samych warunkach. Przed każdym testem procesor był dokładnie czyszczony izopropanolem 99,9% czystości, a pasta nakładana zgodnie z zaleceniem producenta, czyli metoda kropki, rozsmarowania lub pasek. Jeśli producent nie mówi, jak macie rozprowadzić pastę i nie wiecie, jak to zrobić na danym układzie, później w tym materiale wideo Wam wszystko objaśnię. Czas grzania procesora to 10 minut programem OCCT i wykonywałem tutaj power test. Po zakończonym teście odczytywałem maksymalną temperaturę rdzenia procesora. Wykres przedstawia wyniki pomiaru temperatury na danej paście termoprzewodzącej. Każdą z nich opiszę od najlepszej do najsłabszej i tym samym oczywiście najtańszej. Pierwszą sztuką, o której będę chciał dzisiaj powiedzieć, jest nią Be Quiet dc2 Pro, która uzyskała wynik 70 stopni w testach i która ma właściwości odprowadzania ciepła aż 80 W na metr Kelvina i kosztowała około 55 zł na stronie x-kom. Jest to najwydajniejsza pasta w moich testach, która właśnie wzięła dzisiaj udział. Jest to ciekły metal, ale o zaskakująco łatwej aplikacji. Idealna do high-endowych PC-ów i konsol z mocnym chłodzeniem. Większy zakres pracy temperatur, bo wynoszący od 20 do 200 stopni Celsjusza niż w Thermaltake Grizzly Conductonaut.
Nie jest ona na pewno kompatybilna z powierzchniami łatwo odkształcającymi się pod wpływem temperatur, czyli tak zwane HDT powierzchnie. No i oczywiście nie jest jak najbardziej kompatybilna z powierzchniami ze stopu aluminium, ponieważ wgryza się w aluminium i go po prostu niszczy. Drugą sztuką, która wzięła udział w moich testach, jest również ciekły metal i nazywa się Thermal Grizzly Conductonaut i uzyskała ona 71 stopni w tych właśnie testach o właściwościach 73 W na metr Kelvina i kosztuje ona 39 zł na stronie x-kom. Jest to także ciekły metal. Osiąga ona bardzo dobre wyniki, ale uwaga, przewodzi prąd, może uszkodzić sprzęt, jeśli źle go nałożycie. Używajcie ostrożnie i tylko, przypominam, na miedzi, ponieważ niszczy powierzchnie aluminiowe. Polecane wyłącznie, no tutaj niestety doświadczonym użytkownikom, jeżeli ktoś nie wymieniał nigdy w życiu, nawet zwykłej pasty termoprzewodzącej, niech się bierze, w ogóle nie bierze za wymianę ciekłego metalu. Zakres temperatur, w jakich pracuje ta pasta, to od 10 do 140 stopni Celsjusza. Świetna do konsol, mocnych laptopów i PC z chłodzeniem customowym. Kolejna pasta to Silver Monkey Conduct Extreme, która uzyskała 79 stopni w tych testach i która ma właściwości odprowadzania ciepła wynoszące 13,4 W na metr Kelvina i zapłacimy za to tubkę 35 zł na stronie x-kom. Jest to niepozorna pasta od mapki z logo, ale wynik pierwszorzędny. Bezpieczna, mocna, no i oczywiście moim zdaniem warto ją kupić. Pasta zachowuje swoją lepkość i gęstość nawet po długotrwałym działaniu wysokich temperatur. Nadaje się do chłodzeń powietrznych, jak i wodnych. Nie wchodzi w reakcję z aluminium, jest bezpieczna do stosowania ze wszystkimi dostępnymi modelami chłodzeń. Genesis Silicon model 850 uzyskał 80 stopni w testach i ma ona również wysokie właściwości odprowadzania ciepła wynoszące 13,4 W na metr Kelvina. Zapłacimy za nią 39 zł. Mega zaskoczenie, ponieważ mamy tutaj bardzo wysoką wydajność i niski koszt w jej zakupie. Solidna alternatywa dla Kryonauta. Nie wymaga wygrzewania, uzyskuje ona optymalne wartości przewodzenia ciepła już od pierwszych sekund po jej aplikacji. Brak przewodzenia prądu i odporność na korodowanie. Kolejna pasta Thermal Grizzly Kryonaut uzyskała wynik 81 stopni Celsjusza. Ma ona właściwości odprowadzania ciepła wynoszące 12,5 W na metr Kelvina i zapłacimy za nią podobnie jak za Genesis około 35 zł. Jest to, uważam, też topowy klasyk, ponieważ ma super lepkość, świetna do każdego sprzętu. Polecana do laptopów PC i konsol. Posiada strukturę, która wytrzymuje proces wysychania pasty w temperaturze nawet do 80 stopni Celsjusza, jak podaje producent. Nadaje się zarówno do chłodzenia powietrzem, cieczą, jak i ciekłym azotem, bo można w tej paście pracować aż do minus 250 stopni Celsjusza. Zawarte w paście nanocząsteczki aluminium oraz tlenku cynku umożliwiają wyrównanie łączonych powierzchni komponentów. Thermal Grizzly Hydronaut uzyskała 82 stopnie Celsjusza przy wydajności 11,8 W na metr Kelvina i kosztuje też tyle samo, bo 35 zł na stronie x-kom. Zaprojektowana do dużych chłodzeń, lubi przestrzeń i wysokie TDP procesorów. Stosowana w dużych i średniej wielkości układach chłodzenia wodnego. Bezpieczna w użytkowaniu, ponieważ nie przewodzi prądu elektrycznego, nie może być stosowana w układach chłodzenia z aluminiowymi elementami. Nie ulega utwardzeniu pod wpływem czasu, co jest bardzo też istotne. Wysoce elastyczna, ponieważ nie zawiera w swoim składzie silikonu. Endorfy Pactum 4 uzyskała 83 stopnie Celsjusza przy wydajności 12 W na metr Kelvina i kosztuje tylko 25 zł. Złoty środek, świetna do laptopów i desktopów, a cena, no uważam, mega atrakcyjna. Wystarcza na długie lata intensywnego użytkowania i bardzo dobrze przewodzi temperaturę. Do tego szczelnie wypełnia nierówności między podzespołami, bezpieczna dla elektroniki, nie przewodzi prądu. Arctic Silver 5 to kolejna pasta, która uzyskała w moich testach 84 stopnie Celsjusza przy wydajności 9 W na metr Kelvina i kosztuje 49 zł. Jest to na pewno legendarna pasta, no ale niestety czas nie stoi w miejscu, a właściwości pasty zostały. Potrzebuje wygrzewania, czyli po kilku dniach dopiero zaczyna działać lepiej. Teraz to już niestety taki mocny średniak. W skład tej pasty wchodzi m.in. srebro czystości 99,9%, utrzymuje swoje właściwości przy temperaturach od minus 50 do 130 stopni Celsjusza. Kolejną pastą jest Thermal Grizzly Aeronaut, która uzyskała wynik 85 stopni Celsjusza przy wydajności 8,5 W na metr Kelvina i kosztuje 35 zł również na stronie x-kom. Jest to bazowy model Grizzly, tania, łatwa do nakładania, ale wydajność, no tutaj powiedzmy sobie szczerze, jakoś nie powala specjalnie. Jest ok do biurowych zastosowań, nie przewodzi prądu oraz wytrzymuje długie czasy pracy. Arctic mx-6 to kolejna pozycja w moim teście, która uzyskała 86 stopni Celsjusza przy wydajności 8,5 W na metr Kelvina i kosztuje 49 zł też na stronie x-kom. Na pewno jest to nowoczesna pasta o dobrej lepkości i wygodnej aplikacji. Wynik, no taki powiedzmy sobie szczerze, przeciętny. Nowa wersja legendarnej mx-4, dość wysoka wydajność i prostota w aplikacji. Oparta na bazie wypełniacza węglowego. Nośnik stanowi tutaj żel silikonowy. Polecana do konsol, laptopów, desktopów, jest ona po prostu uniwersalna. Nie ma właściwości pojemnościowych oraz nie przewodzi prądu. Ostatnia pozycja, która wzięła udział w moich testach, jest to najsłabsza niestety pasta firmy Coltec, która uzyskała wynik 89 stopni Celsjusza przy bardzo niskiej wydajności odprowadzania ciepła wynoszącej tylko 2,5 W na metr Kelvina, którą można kupić do 15 zł. Idealna na pożegnanie się z Waszym komputerem, albo jeżeli chcecie zarżnąć Wasz procesor, albo jeżeli myślicie o sprzedaży komputera i musicie wykonać to czyszczenie chłodzenia, ale nie chcecie inwestować dużo w pastę, no to zostaje Wam taki najtańszy Coltec, który możecie właśnie zaaplikować na Wasz procesor. Pasta nadaje się do zwykłych PC-ów lub laptopów ze bardzo słabymi procesorami, dwurdzeniowymi procesorami, takimi jak Intel Pentium czy Intel Celeron, do sprzętów stricte typowo biurowych. A teraz często zadawane pytania przez Was do mnie w komentarzach i mailowo, jak często wymieniać takie pasty termoprzewodzące. No to już Wam odpowiadam. Przyjąć można wartości, które za chwilę Wam podam, aczkolwiek termin wymiany takiego materiału termoprzewodzącego powiedzmy, że jest umowny i zależy od dodatkowych czynników, takich jak częstotliwości użytkowania Waszego sprzętu albo temperatur, w jakich ten sprzęt pracuje. Przyjęło się, żeby nie przekraczać odstępów czasowych w przypadku na przykład past silikonowych, takich najtańszych jak na przykład Coltec raz do roku, pasty troszeczkę lepszych, ceramicznych, takich premium, na przykład jak Genesis co 1,5 do 2 lat, albo ciekłego metalu co 2-3 lata. Jeśli wcześniej zauważycie problemy z wysoką temperaturą, a macie nałożony ciekły metal, prawdopodobnie do czyszczenia będzie tylko sam układ chłodzący. Producenci podają trwałość takiego ciekłego metalu do 5 lat. Wskazówka ode mnie dla Was, kiedy poznać, że na przykład dana pasta może być już do wymiany, najlepiej regularnie monitorować temperatury w programie na przykład HW Monitor, OCCT lub HW Info. Wzrost temperatur o 10 do 15 stopni Celsjusza w porównaniu do tego, co było jeszcze rok czy 2 lata wcześniej, oznaczać może, że pasta woła już o jej wymianę, a w tym cały układ również do czyszczenia. Częściej niż samą pastę dbaj o czysty układ chłodzący. Zakurzony radiator i wentylatory doprowadzą do szybszego wyschnięcia takiej pasty termoprzewodzącej. Teraz objaśnię Wam to, co poruszyłem na początku tego materiału, czyli jak nakładać pastę termoprzewodzącą. Pierwsza metoda to kropka. Jest to klasyka, sprawdza się w 80% przypadków, tam gdzie mamy kwadratowy i nieduży IHS. I w momencie, kiedy nałożycie taką kropkę i będziecie przykręcać radiator, czyli to całe chłodzenie z wentylatorem, to ta kropka fajnie rozejdzie się wtedy po całym układzie. Druga metoda jest to rozsmarowanie. Stosujecie ją przy bardzo nierównej powierzchni między IHS-em a radiatorem i również w przypadku bardzo gęstych pastach termoprzewodzących, tam gdzie samo dociśnięcie radiatora może nie rozprowadzić równo całej pasty termoprzewodzącej. Kolejna metoda to nałożony pasek pasty termoprzewodzącej i stosujecie ją wyłącznie przy prostokątnych chipach, które znajdują się w laptopach lub konsolach. Ostatnia metoda, jak nałożyć ciekły metal.
Trzeba rozprowadzać aplikatorem cienką warstwę po stronie zarówno IHS-a, jak i radiatora. Ciekły metal trzeba wsmarowywać tak długo, aż przylgnie do każdej powierzchni, zarówno na IHS-ie, jak i radiatorze. Jeżeli rozsmarujecie ją tylko po jednej stronie, na przykład na IHS-ie procesora i dokręcicie chłodzenie, no to niestety ten ciekły metal nie będzie dokładnie przylegał do radiatora, do tej powierzchni miedzianej i temperatura będzie niepoprawnie odprowadzana. Jak widzisz, różnice temperatur potrafią sięgać nawet 19 stopni Celsjusza między tymi wszystkimi pastami termoprzewodzącymi. Przy niższej temperaturze może to oznaczać niższy throttling i oczywiście wyższe FPS-y, no i ciszę podczas grania. Czy warto dopłacić do lepszej pasty? Odpowiedź jest prosta. Jeśli Twój sprzęt ma działać jak należy, no to oczywiście, że tak. Na koniec taka kolejna ode mnie wskazówka do Was. Wiem, że wiele osób lubi dłubać samodzielnie, ale pamiętajcie, wymiana pasty termoprzewodzącej to nie zawsze taka prosta sprawa, jak się wydaje. Wiele filmów na YouTubie pokazuje krok po kroku, jak to robić i to wszystko tak fajnie wygląda. No ale jak się okazuje, potem nie zawsze kończy się to dobrze. Zwłaszcza w gamingowych laptopach i konsolach, gdzie często występują dwa różne materiały termiczne. Pierwszy z nich to na przykład klasyczna pasta termoprzewodząca, drugi to płynne termopady stosowane na VRAMach i ich sekcjach zasilania. No i tu wtedy zaczynają się schody, bo jeśli nie masz odpowiedniego zaplecza, czyli wszystkich past termoprzewodzących, termopadów, czy takich nawet termopadów płynnych i nie masz wprawy, to możesz na darmo się tylko narobić niepotrzebnie, albo na przykład naderwać jakąś taśmę, touchpada lub innego podzespołu, czy pomylić śrubki i źle to potem poskręcać, albo w najgorszym wypadku wylać ciekły metal na płytę główną i doprowadzić do uszkodzenia takiego sprzętu. Co gorsza, czasem koszt materiałów, na przykład płynnego metalu, drogiej dobrej pasty termoprzewodzącej jest tak wysoki, że nie warto kupować ich wszystkich tylko na jeden raz. Dlatego jeśli chcesz mieć pewność, że sprzęt zostanie potraktowany profesjonalnie, bezpiecznie, z użyciem właściwych materiałów, no i że nic tam się nie popsuje, oddaj go do sprawdzonego serwisu lub zgłoś się ze sprzętem do mnie. Napisz przez stronę xdc.pl, a ja tam Tobie odpowiem, doradzę, pomogę. No i oczywiście, jeśli będziesz chciała, żebym wykonał taką usługę dla Ciebie wymiany pasty, to podam Tobie adres, gdzie masz go do mnie wysłać. Pełną listę pasty znajdziesz w opisie filmu. Daj znać w komentarzu, jaką Ty używasz, ewentualnie jakie zabrakło Tobie w tym teście. A jeśli film Tobie pomógł z odpowiednim doborem takiej pasty, zostaw komentarz pod filmem i suba, będę Tobie bardzo wdzięczny. Dzięki za oglądanie tego materiału i do zobaczenia.